Sokółka czekała praktycznie 60 już lat, bo te pomysły narodziły się o wiele wcześniej, ale tkwiły tylko w głowie decydentów. Natomiast od 4 lat, odkąd zostałam burmistrzem, prosiłam usilnie zarząd województwa, no i stało się, słowo stało się ciałem.
Z ramienia Zarządu Województwa Podlaskiego umowę podpisują marszałek Artur Kosicki oraz pani Wiesława Burnos, członek Zarządu Województwa Podlaskiego.
Inwestycja, która przede wszystkim usprawni komunikację w Sokółce, ale też w całym regionie i też poprawi bezpieczeństwo ruchu drogowego. Także cieszę się, że możemy przekazać te ponad 40 milionów złotych na budowę tego wiaduktu.
Wykonawca trzyma w ręku umowę, a to jest najważniejsze, bo już teraz się zobowiązał. Czy już pamięta pan datę, kiedy ten wiadukt będzie otwarty?
Już nie ma wyjścia. 26 miesięcy.
Czyli możemy powiedzieć, że latem w 21 już po nim pojedziemy, tak?
Mam nadzieję, że tak.
Wiadukt w Sokółce jest jednym z wielu wiaduktów, które w Polsce budujemy, żeby poprawić bezpieczeństwo, płynność ruchu kolejowego i drogowego. Sokółka, wiadukt wybudowany będzie za około 50 milionów złotych. Wykonawca dzisiaj, podpisując umowę, ma 26 miesięcy na realizację. Także mówimy, lato 2021 będziemy korzystali z tego wiaduktu. Ogłaszamy przetarg na modernizację odcinka linii Czyżew-Białystok. Dzisiejszy Czyżew-Białystok powoduje, że na całym odcinku od miejscowości Czyżew do Białegostoku będą zlikwidowane przejazdy w poziomie szyn. Będą wybudowane wiadukty kolejowe czy drogowe, drogi równoległe. To powoduje, że również będą zlikwidowane te tak zwane uciążliwe miejsca, no i nie ukrywajmy, które mają wpływ na pewno na bezpieczeństwo kierowców pojazdów samochodowych czy innych. Ale również pamiętajmy o nas innych odcinkach, które realizujemy na Podlasiu. Przecież Siemianówka, Hajnówka, Lewki, które są modernizowane, już zmodernizowane odcinki linii, tam, które były zapomniane, prawda, pociągi albo jeździły z prędkością 40 km na godzinę, albo tak naprawdę te linie były nieużytkowane. W tej chwili wszystkie modernizujemy na prędkość 100-120 km na godzinę, także dla tych mieszkańców będzie to otwarcie na świat kolejowy. Centrum Usług Diagnostycznych, gdzie będą osoby na stałe tam, które będą się tym zajmowały. Także to nie ma nic wspólnego.
Czyli można ich uspokoić, tak?
Oczywiście.